Reklamy. Reklamy to nieodłączna część współczesnego świata. Są w telewizji, internecie i już wkrótce będą nawet w twoich najgłębszych koszmarach.
Gratulacje, użytkowniku! Zostałeś wybrany jako dzisiejszy zwycięzca darmowego iPhone 6s.
Nic więc dziwnego, że promowanie produktów czy usług pojawiło się nawet w grach wideo. Wręcz ma ono wielki sens. Oglądanie postaci w filmie pijącej napój specyficznej marki to jedno, ale bycie tą postacią i czucie, jak konsumpcja produktów wpływa na twój gameplay, to już jest wyższy level marketingu. Reklama w grze może być klasycznym lokowaniem produktu, gdzie marka lub produkt po prostu pojawia się gdzieś w tle, ale dzięki interaktywności tego medium pojawia też się unikalny termin advergame, czyli gier reklam. Interaktywne produkcje, które same w sobie służą jako promocja produktu, włączając go do rozgrywki. W dzisiejszym filmie przyjrzymy się kilku takim grom, by spojrzeć w, moim zdaniem, niezwykle ciekawy świat interaktywnych reklam. Ja jestem Paweł z kanału Detekt, a to jest Głębsze Spojrzenie. Zapraszam. Ach, Tesco. Sklep pamiętany ze swoich śmiesznych reklam, przeróbek online, no i oczywiście najlepszych oryginalnych opakowań na świecie. Oddałbym wszystkie moje pieniądze za piwo Tesco. I najwyraźniej przez swój paroletni pobyt w Polsce zrobili oni aż 3 gry. Chociaż zrobili to złe słowo, by to opisać, ale o tym później. Weźmy pod lupę ich pierwszy produkt. Zimowy wyścig Tesco, który wygląda dziwnie. Czemu to menu główne tak dziwnie wygląda? Jego elementy w ogóle nie pasują do siebie. Czemu nasz samochód ma rozciągnięte tło Tesco na swoim zderzaku? Otóż tak, szykujcie się na atak prawdy. Wyścig Tesco to tak naprawdę Glacier, wydana wcześniej gra wyścigowa, tylko ze zmienionymi grafikami. Jest to klasyczne zagranie, bowiem istniała też wersja gry Maluch Racer 2 dawana za darmo w KFC, gdzie też miała dodane reklamy marki. Ma to moim zdaniem kompletny sens. Po co sklep ma robić własną grę, kiedy może po prostu użyć jakiegoś gotowca i coś dokleić? Mówiąc o samej grze, ona się. <laughs> Jeżeli interesujesz się beznadziejnymi grami, to pewnie wiesz, jakie istnieją setki niczego nie wartych ścigałek. I Glacier jest po prostu kolejną z nich. Sterowanie jest okropne. Czułem zerową kontrolę nad swoim wozem. Sztuczna inteligencja pcha przed siebie, nie patrząc na nic. A mi zdarzyło się parę razy zaklinować w podłożu. Ale najgorsze są mapy. Gra ma zimowo-lodowcową otoczkę, więc oczywiście mapy dzieją się w lodowcach, co jest Głupie. <laughs> Z powodu, że trasy mają taki walcowy kształt, to wyminięcie przeciwników jest praktycznie niemożliwe, bo musielibyśmy wjechać na ścianę, co ma dużą szansę przewrócenia nas i mapy są po prostu za ciasne, żeby naprawdę się na nich ścigać. To nie masz żadnej szansy iść do przodu, nie da się w ogóle nikogo wyminąć. Granie w to było kompletną katorgą, więc mam nadzieję, że nie macie za złe, że postanowiłem poddać się już po pierwszym poziomie. Zimowy wyścig Tesco ssie na każdej płaszczyźnie, ledwo funkcjonuje i nawet jak działa, to nie jest niczym wartym uwagi. Beznadziejny gniot, do którego na siłę wklepano brzydkie, rozciągnięte PNG z logiem Tesco. Maluch Racer 2, o którym wspominałem wcześniej, zrobił coś takiego o wiele lepiej, z dodanymi paroma reklamami czy billboardami, a nie dowaleniem rozciągniętego logo wszędzie, gdzie się da. Cytując Bartka GM, ta gra dostaje pierdolone 0, 0, 0. Tescolandia, Archipelag Magii jest produkcją stworzoną przez studio InMages lub InMages, nie jestem pewien, odpowiedzialnych także za gry Elf, Zwariowane Przygody, czy Frogman, czy Święty Mikołaj. Chwila, moment. Tak, ci twórcy robili reskiny swoich własnych gier i wydawali je pod innymi tytułami. Nie będę ich jednak aż tak bardzo za to jechał, gdyż są to za każdym razem autorskie, ręcznie rysowane grafiki, więc przy produkcji był w to włożony jakiś wysiłek. Fabularnie gra jest to bla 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 bla. Tescolandia jest chyba najmniej ekscytującą i ciekawą platformówką w historii gier. Nie żartuję, grając w nią wszedłem w jakiś trans, wyłączył mi się mózg i po prostu szedłem przed siebie, nie myśląc co robię, kompletnie mechanicznie. Nie ma tu żadnego wyzwania, nie ma skakania po trudnych platformach, ryzyka, niczego. Jest to zdestylowana platformówka. Jest to dosłownie jedynie chodzenie do przodu i skakanie. Nic więcej. Wpadamy czasami na przeciwników, którzy nas atakują, ale stanowią oni znikome niebezpieczeństwo. Nie ma przepaści czy jakichkolwiek przeszkód. Ta gra jest taka nudna i z taką małą ilością kontentu, że naprawdę nie mam nic do powiedzenia. Nie ma tutaj nic, co mógłbym omówić. Wszystko, co widzisz w tej chwili na ekranie, to wszystko, co w tej grze jest. To tak jakbyś kazał mi opisać schnięcie farby. A nawet tam sądzę, że dałbym radę zauważyć jakieś ciekawe elementy. Jest to kompletne przeciwieństwo zabawy. Jest to nic. Koniec tego segmentu. Idziemy dalej.
Pepsi dla zwycięzcy? Jasne.
To jest intro, jakie pojawia ci się po włączeniu gry piłkarskiej Pepsi. Za pomocą myszki sterujemy piłkarzem, odbijamy nim piłkę i naszym zadaniem jest ją wkopać do gola, żeby zdobyć punkt i wygrać mecz. Czyli zasady piłki nożnej. Zagrałem parę razy na obu poziomach trudności, łatwym i trudnym. Na łatwym nasi przeciwnicy nawet w ogóle się nie ruszają. Nie podejmują żadnej próby, żeby bronić swoją bramkę. Na wyższym poziomie faktycznie się ruszają, no i coś tam próbują, coś tam robią, ale dalej jest to banalnie proste, nie ma tu żadnej większej sztucznej inteligencji. Jestem naprawdę zdumiony, że ta gra to tylko tyle. Wiem, że jest to tylko płytka promocyjna, która pewnie była dawana za darmo, ale w czasie, kiedy to wyszło, było dostępne o wiele ciekawsze gry za darmo w internecie. A tymczasem gra piłkarska Pepsi to jest nic. To nawet nie jest gra na 5 minut. W 5 minut to ją pewnie zrobili. Nie potrafię sobie wyobrazić kogokolwiek, nawet małego dziecka bez dostępu do gier, które by chciało w to grać więcej niż 2-3 razy. Tutaj nie ma naprawdę nic. Jest to kompletna strata czasu i nie wiem, po co w ogóle o tym mówię. A, pamiętam, bo miała to śmieszne intro. <laughs> Owocowa Frutkomania. Też na CD i też nie wiem, gdzie dystrybuowana. Ta gra miała promować markę wód smakowych Frutek. Czy Frutek? Okej, odpalmy tą grę i zobaczmy, jak wygląda... O mój Boże, co? Czy to jest żart? To dosłownie jest gra w jaja. To dosłownie jest gra w jaja, ta z tych komunistycznych podróbek Nintendo, co miała Wilka i Zająca. Chcecie mi powiedzieć, że w roku 2000 zrobili grę będącą kopią zabawki z lat 80.? To jest podróbka podróbki. To jest podróbkocepcja. Nie mam w sumie nic takiego do powiedzenia o gameplayu, skoro jest to kopia innej gry. Zbieramy owoce, unikamy bomb. Gra jest zaprojektowana w taki sposób, że nie jest możliwe zebranie wszystkich owoców, które spadają. I jest to coś, co ma sens, kiedy jest to gra na życie, tak jak oryginał. Nie chcesz, żeby gracz mógł wszystko idealnie zrobić, chcesz dać mu przeszkodę, żeby jednak tracił te życia i nie grał w nieskończoność. Tutaj nie ma żyć. Na ekranie mamy pasek, który kiedy się zapełni, pozwala nam przejść do następnego etapu. Zbieranie owoców go zapełnia, jeśli spadną na ziemię, to trochę go ubywa. Ta mechanika oznacza, że nieważne jak dobrze i idealnie będziesz grać, będziesz stale tracił postęp. Jestem ciekawy, czy to jest efektem jakiegoś błędu przy programowaniu czy projektowaniu, czy było to jakieś świadome posunięcie twórców, żeby sztucznie wydłużyć czas gry.
To pytanie pozostanie bez odpowiedzi, jako że w grze nigdzie nie mamy napisanych jej autorów. Fruitcomania naprawdę mnie smuci. Jest to gra, która zżyna cały swój koncept od produkcji, która wyszła 20 lat wcześniej i która była na urządzeniu o mocy kalkulatora. Tego nie potrafi go dobrze odtworzyć, czyniąc grę o wiele trudniejszą niż być powinna. Jest to kolejna gra na jeden raz i po tym jednym razie można mieć o wiele większą zabawę przez wrzucenie płyty do kosza. Zozole Operacja Paintball. Słysząc tą nazwę, nie byłem pewien, czego się spodziewać. Może to był mój kurka wodna Poisoned Brain, ale myślałem przez chwilę, że może to będzie właśnie jakiś celowniczek gra, gdzie strzelamy do PNG zozoli, które stoją w lesie. Ale nie, było to coś zupełnie innego. Było to coś takiego. Jest to strzelanka z widokiem z góry, coś w stylu klasyków, takich jak Hotline Miami czy Stick Battle Arena. Wybieramy jedną z postaci, między którymi nie ma żadnej różnicy, potem wybieramy arenę i zaczynamy turniej. Kto pierwszy dobije do 15 pokonanych? Niech zacznie się walka na śmierć i O, sorry, czekajcie, muszę znaleźć wrogów. Dalej szukam, szukam. Nie, tutaj też ich nie ma. A może... Okej, koniec żartów. Mapy w tej grze są za duże. Każda moja gra zaczynała się od łażenia i szukania kogokolwiek do strzelania. Nie masz żadnego indykatora, gdzie oni mogą być, nie masz dźwięku stereo mówiącego ci, z której strony idą strzały. Po prostu chodzisz i masz nadzieję, że kogoś znajdziesz. To jest po prostu taki głupi design. Samo strzelanie nie jest niczym ciekawym do omówienia, jakby działa. Z powodu zerowej inteligencji przeciwników to możesz po prostu podejść do nich, stać w miejscu i klikać na nich, aż zdechną, bez żadnego strachu o swoje własne życie. Często widziałem, jak przeciwnicy bez powodu zatrzymują się w miejscu, blokują się na otoczeniu, albo po prostu stoją i nie atakują nas. Niestety nasza drużyna też chyba jest świeżo po lobotomii i również nic nie robią. Ale zobaczyłem coś, co mnie zaskoczyło, mianowicie NPC-ci w tej grze potrafią siebie zabić nawzajem. Jest dużo gier, które widziałem, gdzie NPC-ci są zbudowani w taki sposób, żeby nie mogli siebie zabić bez pomocy gracza, żeby, wiecie, gracz po prostu czuł się lepiej, żeby miał więcej zabawy. Ale najwidoczniej twórcom tej gry nie przyszło to w ogóle do głowy. <laughs> Postanowiłem więc zrobić eksperyment. Jak będę stał w miejscu nic nie robiąc, to jak długo zajmie tym drużynom dojść do końca gry? Zostawiłem grę na 30 minut i wynik był...
13-8.
I uświadamiając sobie, jak mało to było, pomyślałem, że nie mam zamiaru zostawiać naprawdę gry na cały dzień. Zozole Operacja Paintball jest grą, która działa, Jest toporna i niezbyt dobra, to nie ma ona żadnych rażących błędów uniemożliwiających rozgrywkę. Dlatego nie mogę tego aż tak bardzo źle ocenić. Jest to produkt, w którym mógłbyś zagrać i w którym mógłbyś się bawić. Jestem też mocno świadomy, że gdybym mały ja miał tą grę przed sobą, to miałbym pewien na jej punkcie obsesję, ponieważ kochałem strzelanki z widoku z góry. Ale koniec tego dobrego. Przejdźmy do następnej gry, następnego produktu. Zozole Gokarty są prostą wyścigówką z widokiem z góry. Coś w stylu Micro Machines, Death Rally, czy oczywiście klasyki gatunku ET Yeti Cul-de-sac Smash 2. Nie ma co tutaj gadać o sterowaniu, bo jest dokładnie takie, jak możecie sobie wyobrazić. Trzymasz przycisk gazu i jedynie skręcasz w lewo czy w prawo. Sterowanie jest do dupy. Nasz samochód ma absurdalnie wysoką prędkość, co sprawia, że musimy podejmować bardzo szybkie i bardzo precyzyjne mikrodecyzje przy każdym ruchu samochodu, co jest trudne, ponieważ moment obrotu w skręcaniu jest praktycznie natychmiastowy i nasz samochód, sorry, gokart, wije się jak wąż. Więc mamy niemożliwy do kontrolowania pojazd, planszę, gdzie hitboxy kolizji są zbyt duże. Już teraz mamy gównianą grę, prawda? Ale fabryka gier przypadkiem do mieszanki dodała jeszcze jeden składnik. Brak sztucznej inteligencji, który stworzył naprawdę gównianą grę. Teraz mała lekcja o grach wyścigowych. Co to jest rubber banding? W dużym skrócie, rubber banding to system w wyścigówkach, gdzie gra sztucznie wpływa na naszych oponentów, by wyścig był bardziej emocjonalny. O co chodzi? Jeżeli idzie nam źle i jesteśmy z tyłu, to samochody z przodu mogą zwalniać lub specjalnie źle prowadzić, żebyś ty, gracz, miał większą szansę je dogonić. Jeżeli wyszedłbyś bardzo mocno na prowadzenie, to oponenci mogliby zacząć troszeczkę niesprawiedliwie przyspieszać, żebyś widział, że depczą ci po piętach, żeby rozgrywka wydawała się bardziej emocjonalna i bardziej aktywna. Tutaj jest gameplay z moda do Need for Speed Most Wanted, dodającego mechaniki poruszania się z Half-Life 1. Gość leci 3000 km na godzinę, a jego oponent i tak prawie go dogania. To jest rubber banding. Zozolowe gokarty nie mają takich mechanik, a ledwo mają jakiekolwiek. Nasi oponenci poruszają się zawsze tak samo, jak na szynach, nigdy nie zwalniają i wchodzą w każdy zakręt z idealną precyzją. Oznacza to, że w praktyce nie da się ich przegonić, ponieważ jak możesz pokonać komputer, który ciągle robi to samo? Jeden twój błąd na torze, jedna kolizja i już nigdy nie dasz rady się odrobić, ponieważ twoi przeciwnicy nigdy się nie pomylą i nigdy nie dadzą ci ich dogonić.
Gra jest niemożliwa do przejścia, więc nie ma też żadnego powodu, by w nią grać. Jest niesprawiedliwa. I to jest śmieszne, ponieważ gra ma w sobie wbudowany sklep, który obiecuje ci ulepszenia, tworząc fasadę prawdziwej gry, ale nigdy ich nie kupisz, ponieważ nie da się nic zarobić, nie da się nic odblokować. Gra jest beznadziejna, okropnie zbudowana i niemożliwa do wygrania. Dostaję więc pierdolone 0, 0, 0. Zozole Skate najbardziej ciekawiły mnie z tego wszystkiego. Nie spodziewałem się oczywiście żadnego Tony Hawk Level Gaming, ale bardziej coś może na poziomie legendarnej gry flashowej od Edit Yeti, gdzie robisz triki na desce. Oczywiście jest gorzej. Naszym zadaniem jest przez określony limit czasu zdobyć jak najwięcej punktów. Jednak gra nie miała chyba żadnego testowania, ponieważ robienie trików jest niemal niemożliwe. Czasem działa, czasami cię wywala na mordę, a czasami nie daje ci nic, po prostu animacja kończy się o wiele wcześniej niż powinna. Nie byłem w stanie wydedukować, dlaczego tak jest. Myślałem przez moment, że to jest powiązane z naszą prędkością jazdy, ale nie byłem w stanie tego potwierdzić. Tutaj macie gameplay, jak jadę powoli, tutaj macie gameplay, jak jadę szybko. Nie było żadnej zmiany w tym, co robiłem. Przy okazji, jak wywalisz się na twarz, to gra ma taki brutalny efekt dźwiękowy. Chryste panie, co to jest za trzask? Czy Zozole łamią sobie kości? Pragnę zauważyć, że nie mają oni kasków czy jakichkolwiek ochraniaczy. Zozol musi się przygotować na solidny pobyt w szpitalu, bo miałem glebę co sekundę. W grę po prostu nie da się grać, ledwo da się kontrolować naszą jazdę i prędkość, ciągle wpada się na przeszkody, a czasami nawet jadąc prosto bez większego problemu to wwalasz się na ziemię bez żadnego powodu. Zozole Skate to okropna gra, w którą nie da się grać, która chyba nie działa. Nie dałem rady ani jednego razu zrobić grindu, ledwo dosiągnąłem jakikolwiek wynik, nic tutaj nie działa. Zrobienie gównianej gry to jedno, ale tutaj jest źle zrobiona. Tutaj nie da się nic zrobić. Jest ona chyba najgorszą z tych wszystkich moim zdaniem. Więc przejdźmy dalej. Na koniec filmu zadajemy sobie pytanie. Po co to było? Dlaczego dyskutujemy o reklamach, o gównianych grach sklejonych na kolanie przez anonimowych programistów na życzenie anonimowych, smutnych panów w garniturach? Dlaczego chcę mówić o rzeczach, które, można by powiedzieć, nie są tego warte? Advergames są dla mnie ciekawym konceptem na wielu płaszczyznach. Są one czymś, co można nazwać jednorazową sztuką. Te gry nie są stworzone w celu bycia dobrą zabawą czy chęcią pokazania czegoś ciekawego. Jest to odpowiednik billboardu, na który nawet nie spojrzysz. Reklamy na YouTubie, którą pominiesz po 5 sekundach. Są one skonstruowane jak każde reklamy.
Z myślą o tym, że o nich zapomnisz. I dlatego interesujący jest fakt, jak dużo ludzi o tych rzeczach pamięta. Jako dzieciak nie miałeś pieniędzy, nie miałeś pewnie nawet dobrego komputera, więc każda prosta, darmowa gra, jaką dostałeś, była jak manna z nieba. Dlatego właśnie tyle ludzi z mojej generacji pamięta takie rzeczy jak gry Bakuś, czy gry Papatka, czy jakiekolwiek inne dziwne rzeczy dodawane za darmo w magazynach. Dlatego było to nasze dzieciństwo, ponieważ nie mieliśmy nic innego. Ludzie w internecie ciągle wspominają te rzeczy, pamiętają o nich i nawet próbują je archiwizować. Tego filmu, który teraz oglądacie, nie byłoby, gdyby te gry nikogo nie obchodziły. Ten film powstał, bo ktoś dał kopię tych gier na Internet Archive. Ktoś posiadał płyty z nimi przez te wszystkie lata. Ktoś o nich pamiętał. Ktoś nie chciał, żeby świat o nich zapomniał. To jest cały powód, czemu robię to, co robię. Czemu patrzę na rzeczy zapomniane. Po części, by nie odeszły one w niepamięć, ale też dla wsparcia tych, którzy utrzymują je przy życiu. Nie wiem, kto pracował nad żadną z tych gier, które dzisiaj omówiłem. Dla wielu z nich nawet nie miałbym możliwości tego sprawdzenia. Ale ich dzieło, coś co zrobili, okupuje część mojego mózgu i będzie tam już na zawsze. I uważam, że to jest piękne. To by było na tyle. See ya.